Ja po prostu lubię takie zabawy literaturą. To jest taka trochę moja ucieczka od codzienności, współczesności. Wiem, że tutaj niczego pewnego nie można powiedzieć do momentu <laughs> na pierwszego klapsa.
Po takich książkach jak Lustra czy Siostra, czyli kontrowersyjnych powieściach psychologicznych, trafiamy na zupełnie inną książkę. Minęło 10 lat i teraz pisze Pani fantastykę, książkę trochę historyczną, Xiegi Nefasa. Co tam można znaleźć?
To prawda, to jest taka trochę moja ucieczka od codzienności, współczesności. To powieść toczy się na początku XII wieku w Polsce. Nie jest to stricte historyczna powieść, chociaż w historii jest zanurzona, bo jest Krzywousty. Głównym bohaterem jest Nefas, dla którego pierwowzorem był Gall Anonim. U mnie on jest trochę rozbudowany, wyposażony w może więcej talentów, ale historycznie to była także niezwykle ciekawa postać, bo pojawił się nie wiadomo skąd, stworzył naszą pierwszą kronikę <laughs> i nagle zniknął. Czyli po prostu dla pisarza bohater wymarzony, czyli jest mnóstwo przygód, wojny, zdrady, wielka miłość, no i także trochę magii i takiej mrocznej magii też powiedziałabym.
Jak czuła się Pani w butach Gala Anonima?
O, cudownie się czułam. Powiem tak, że to było niezwykle ciekawe wyzwanie, bowiem to tutaj Gall Anonim mój, czyli Nefas, przytacza swoje kroniki, w których opisał państwo Krzywoustego, potem je trochę poprawia, albo mówiąc wprost odkłamuje i wyjaśnia, jak było naprawdę. Czyli można było pisać i od razu jakby komentować to, co się samemu pisało. Rzecz niezwykle literacko ciekawa, <laughs> intrygująca. A ja po prostu lubię takie zabawy literaturą, co nie wiem, od właśnie Luster czy Siostry. <laughs> To było widać. No i myślę też, że samo przebywanie w tym XII wieku, w tej przeszłości, było też dla mnie, historyka z wykształcenia i z pasji, czymś bardzo przyjemnym.
Wiem, że będziemy mieć do czynienia z sagą, czyli jeszcze długo będzie Pani osadzona w tej historii.
Tak, pierwotnie to obmyśliłam na 3 tomy. Może się zamknę, może nie, ponieważ rzeczywiście jest tutaj mnóstwo wątków. Jest oczywiście główny bohater, czyli Nefas, ale także jest sporo niezwykle ciekawych pobocznych postaci, których losy będę chciała rozwinąć i opisać. I rzeczywiście dużo się dzieje. XII wiek na początek w Polsce to jest walka Bolesława Krzywoustego ze Zbigniewem o władzę, jest potem wojna z Henrykiem V, cesarzem niemieckim, jest podbój Pomorza, no i oczywiście chrystianizacja, która przebiegała dość dramatycznie i różnie. <laughs> Czyli mnóstwo ciekawych rzeczy.
Ponoć planowany jest serial.
Zabiegam o to rzeczywiście i mam też odzew ze strony producentów, że uważają materiał za ciekawy i trzymam sama za to kciuki, ponieważ jako człowiek związany też z branżą filmową wiem, że tutaj niczego pewnego nie można powiedzieć do momentu <laughs> na pierwszego klapsa. I no, mam nadzieję, że się uda.
A jakie książki lubi Pani czytać?
Oj, bardzo różne. Powiem tak, uwielbiam literaturę i na przykład teraz czytam ponownie <laughs> Rękopis znaleziony w Saragossie. Wszystkim polecam Potockiego nawet w nowym tłumaczeniu. To jest jakieś odkrycie i inne spojrzenie na powieść, ale przyznam, że czytam to najstarsze tłumaczenie, ponieważ jest dla mnie najbardziej urzekające. Ale też bardzo lubię czytać literaturę, czy książki popularno-naukowe, historyczne. Z dużą przyjemnością też po prostu do tego sięgam. Może to kwestia wieku już, że <laughs> trochę z beletrystyki wyrasta.
Mhm. A czy właśnie zagląda Pani do literatury współczesnej?
Ostatnio zachwyciłam się Amosem Ozem. Uwielbiam powieści Baricco. Uważam, że to mistrz. Jego Ocean Morze, tak się nazywa jego powieść. To jest majstersztyk. Zachwyt moich ostatnich lat to jest Durrell i Kwartet Aleksandryjski, powieść napisana w zasadzie z czterech powieści z punktu widzenia różnych osób, które opisują te same lata, podobne wydarzenia w tak całkiem inny sposób, że tworzą taką arcyciekawą, patchworkową historię, czasami sobie wewnętrznie sprzeczną, a jednak pokazującą, jak rzeczywistość może w swoim bogactwie wyglądać.
Mhm.